Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.
W świątecznym nastroju zaczynamy temat dla reportera. Leszek Wspaniały już dołącza do nas. Dzień dobry.
Dzień dobry, od samego rana z wami Kasia Prałat-Idzik.
Tak jest. No i drodzy słuchacze, czekamy na tematy, które waszym zdaniem wymagają interwencji dziennikarza Radia Elka Zagłębia Miedziowego. Już mamy pierwszy telefon. Dzień dobry.
A dzień dobry, ja tu w takiej sprawie. E, w sprawie przejścia dla pieszych pomiędzy starą przychodnią Konsylium a restauracją Carmen. Tamtędy chodzą dzieci e, do szkoły. E, nie ma tam narysowanego przejścia. Bardzo często kobiety tam jadą z wózkami, stoi, a, stoją auta na tym przejściu. Nie mają jak e, przejść. E, czy zarządca spółdzielnia e, mogłaby tam postawić nawet taką górkę e, podwyższającą przejście, żeby te dzieci po prostu bezpiecznie się czuły w przejściu do, drogą do, do szkoły i z powrotem, matki z dzieckiem. E, bardzo często tam auta stoją, tarysują po prostu przejście, matki nie mają jak przejść.
O, o którym miejscu mówimy? Jaka to jest ulica, proszę powiedzieć?
Ojejku, e, jakby pan szedł od przychodni Konsylium
Mhm.
w stronę szkoły S P dwanaście.
dwanaście, okej. Mhm.
I ma pan naprzeciwko restaurację Carmen. No tutaj
Legion chyba tam jest też klub sportowy.
Aha, tak, tutaj.
też jest gwiaździsta, jak się nie mylę.
Mhm. To jest droga osiedlowa, prawda? Dobrze kojarzę.
Tak, to jest droga osiedlowa, tak. Tam jest, że to jest strefa zamieszkania, ale powiem tak, sam byłem świadkiem nieraz, jak tam jadą dosyć szybko auta, e, dzieci z przerażeniem przebiegają przez tą drogę. Na pewno w dużym stopniu by to poprawiło bezpieczeństwo dla tych dzieci.
Czyli ta, tak, jak, tak jak pan tu mówił, od, idąc od strony konsylium w kierunku dwunastki, mówimy o tej drodze osiedlowej przy, przy blokach.
Tak.
Okej, dobrze.
Dokładnie tam jest przejście dalej, można pójść albo do restauracji Carmen, albo do e, szkoły dwunastej.
Okej, mam zanotowane, bardzo dziękujemy za to zgłoszenie.
Do usłyszenia, wesołych świąt.
Wesołych świąt, oczywiście.
Wesołych świąt również i do usłyszenia, tak. Dzisiaj ten podkład świąteczny jest jak najbardziej adekwatny. Szkoda, że pogoda się nie dostosowała do tychże akurat świąt.
A dzisiaj pierwszy dzień zimy.
Tak, przydałoby się troszkę śniegu, może jakieś delikatnie ujemne temperatury. Nie ma na co liczyć aktualnie.
Ale ujemne temperatury są w odczuciu.
W odczuciu, tak, szczególnie jak chciałem tu brzydkiego słowa użyć odnośnie wiatru, no, z, Zatrzymam się, że wieje mocno. Bo, bo, bo,
Bardzo mocno. Niestety dzisiaj trzeba mieć na uwadze ten silny wiatr. Jutro też będzie mocno wiało, ale dzisiaj, tak, dzisiaj mm, najbardziej odczujemy te podmuchy.
ale już nie aż tak chyba, nie? No, prognozowana temperatura to jutro o poranku może delikatnie przymrozić do minus jeden, natomiast w niedzielę znowu ma lać przy plus dziewięciu stopniach, przy, przy Wigilii.
Szalona ta pogoda.
No ale pierwszy, drugi dzień świąt znowu z wiatrem, z tego co patrzę.
Poniedziałek dwanaście stopni.
Tak.
Wiatr, deszcz.
Czyli co? Wielkanocne święta. Te, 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 temperaturowo, tylko potrawy nie te.
Prawie że.
<laughs> Dobrze, my sobie tu gadu gadu z Kasią żartujemy, czekamy na wasze telefony oczywiście, siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście. Nie wszyscy dziś wieczorem i jutro będą szykować potrawy świąteczne, bowiem co niektórzy mają jeszcze spotkania sportowe do rozegrania. A ci, którzy na chwilę od tych jeszcze przedświątecznych porządków czy przygotowań w kuchni będą się chcieli oderwać, to dziś mogą się wybrać na mecz siatkarzy do Głogowa, a jutro na mecz Polkowiczanek, no do Polkowic, jak sama nazwa wskazuje. Dzisiaj mamy w Głogowie Tauron pierwszą ligę, pierwszą ligę siatkarzy w hali sali gimnastycznej Szkoły Podstawowej numer trzy na osiedlu Piastów Śląskich. Mamy starcie K G H M Chrobrego Głogów z L K S-em Leonardo Avią Świdnik, to o godzinie osiemnastej. Natomiast jutro o godzinie dwudziestej szlagierowo zapowiadający się mecz w Orlen Basket Lidze Koszykarek, czyli starcie K G H M B C w hali przy Dąbrowskiego z mistrzem Polski, Polskim Cukrem A Z S U M C S Lublin. Zapowiadają się wielkie sportowe emocje. My z Kasią czekamy na wasze duże natężenie telefonów w temacie dla reportera przedświąteczne wydanie. Tak więc jak słyszycie w podkładzie dzwoneczki, tutaj zachęcają was do tego, żeby do nas telefonować. Dlatego czekamy do dziewiątej czterdzieści pięć.
A korzystajcie, bo kolejny temat dla reportera będzie dopiero w środę po świętach.
Oj, coś czuję, wtedy to będzie multum telefonów.
Myślisz?
Tak, tak, takie mam przeczucie. Chociaż mogę się mylić, ale im więcej telefonów, tym przyjemniejszy temat dla reportera, dlatego...
Spodziewałabym się jednak dzisiaj chyba większej ilości niż po świętach.
Mówisz?
No, ale może się mylę. Może się mylę, drodzy słuchacze, to, że my tutaj was trochę już wprawiamy w taki świąteczny nastrój, to nie znaczy, że nie możecie ponarzekać na naszej antenie. Jeśli jest coś, co naprawdę was denerwuje i nawet magia świąt tego nie chce zmienić, to zadzwońcie do nas, powiedzcie, co wymaga poprawy w naszym regionie, w całym Zagłębiu Miedziowym. Jeśli coś zauważyliście, to zachęcamy. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Są takie miejsca w naszym regionie, które mocno irytują niektórych mieszkańców, niektórych kierowców na przykład.
Oj tak. Jedno miejsce szczególnie, nie spodziewam się dzisiaj telefonów w tej sprawie, ale na razie nie wywołuje wilka z lasu, ani, ani dziur w drogach, ale spodziewam się telefonu jednak.
No właśnie, chociaż i tak, ja i tak spodziewałam się większej ilości, większego zdenerwowania. Na razie to tak umiarkowanie.
Tylko tak naprawdę nerwy to niewiele pomogą, natomiast chciałoby się życzyć, żeby w końcu to się poprawiło.
Nie pomogą.
Dobrze, my tak tajemniczo opowiadamy, ale też na dzisiaj zapraszamy na godzinę siedemnastą do auli Szkoły Muzycznej w Głogowie.
A to już będą świąteczne klimaty. Ale teraz telefon jeszcze odbierzemy.
To już telefon.
Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry, witam. Proszę panią, chciałam powiedzieć, że na ulicy Rudnowskiej, a na Uroczysku, na rogu, jest jeszcze y, plakat wyborczy pani Szmajdzińska.
Mhm.
Nie przekręciłam, chyba takie nazwisko.
Nie, nie, nie przekręciła pani. A gdzie się znajduje? Czy na takiej dużej tablicy?
Na dużej tablicy, tak, taki duży ten.
Mhm. Na terenie prywatnym prawdopodobnie.
To tego nie wiem, nie?
A, okej.
Tak na rogu, róg ulicy, a na Uroczysku, nie?
Ja koja- kojarzę temat. Okej, to przekażemy w takim razie i y, mamy zanotowane. Bardzo dziękujemy.
Dobrze, dziękuję, do widzenia.
Pozdrawiamy serdecznie.
Pozdrawiamy, do usłyszenia. No i czekamy na kolejne wasze telefony. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Korzystajcie, drodzy słuchacze. Następna osoba już do nas dzwoni. Dzień dobry.
Dzień dobry, szanownemu Państwu. Dzwonię z taką sprawą. W sumie to co, zapraszam ponownie do Ruszowic na ulicę Tęczową.
Tak.
Przede wszystkim kwiaty i modele, motyle tak pół żartem, pół serio dla pana Ławrowskiego. <clears throat> Przepraszam, bo trochę jestem zachrypnięta. Który w ostatnich dniach gdzieś tam na antenie powiedział, że on nie widzi żadnego problemu, jeśli chodzi o, o tą naszą drogę w Ruszowicach, o ulicę Tęczową. Dlaczego tak? Dlatego, że wczoraj panowie w deszczu łatali te dziury, co dla mnie, dla laika, który nie zna się totalnie, tak, na takich sprawach, jest jakąś, jakimś absurdem. Mało tego, ja wczoraj, idąc po tych połatanych dziurach, bryżnęłam, brzydko mówiąc, orła. E, dziękuję bardzo panu, który jechał za mną i który mnie nie rozjechał, a wręcz się zatrzymał i sprawdził, czy nic mi się nie stało. Dla mnie to jest po prostu niedorzeczne. Było zgłaszane do sołtysa wsi. Sołtys, e, że tak powiem, e, też poinformował mieszkańców, że pan Ławrowski był na tak zwanej wizji lokalnej. E, uśmiech na jego twarzy zawitał. Nie widzi problemu najmniejszego. Gdzie są te pieniądze, które są przeznaczone na łatanie tych dziur co jakiś czas? My tego nie widzimy.
To rozumiem, że wczoraj było to łatane, tak?
E, tak, oni wczoraj w deszczu łatali. Współczuję tym panom, co tam robili. To, to jest ich praca, okej. Ale w deszczu łatać dziury, gdzie są kolejny, gdzie jest woda i oni to sypią, utwardzają, no po prostu jakieś nieporozumienie. Kolejna sprawa, gdzie jest policja? Trzy, cztery ciężarówki pod rząd przejeżdżają. Mostek jest w stanie tragicznym. Ludzie chodzą do sklepu. Tam nawet nie idzie przejść. W godzinach szczytu po prostu jest jakiś dramat. Nie ma, lustro było zgłaszane, że jest zbite, tak? Są, dobra, dziury dziurami. Człowiek jakoś próbuje to zrozumieć, że to czy tamto, ale po prostu no to, co się dzieje w tej chwili, za chwilę nam powiedzą, że nie ma pieniędzy, bo zostały wydane, nie wiem, na co innego. Ta droga jest, ona się nie nadaje do jazdy. Pan Ławrowski ponoć lubi biegać. Ja zapraszam pana Ławrowskiego właśnie teraz, w tym czasie, żeby sobie w tych, po tych dziurach pobiegał.
Zapraszamy.
Miejmy nadzieję, że nas słucha w tej chwili, a jak nie słucha, to przekażemy oczywiście te sugestie. No, tak jak pani mówi, w, dosłownie kilka dni temu w naszym artykule zapewniał członek zarządu powiatu, że tęczowa jest łatana co dwa, trzy tygodnie. Natomiast no, pytanie, czy wczoraj warunki atmosferyczne ku temu były sprzyjające przy tych opadach deszczu?
Na pewno nie. Na pewno nie, bo wczoraj padał deszcz.
Na pewno nie.
Dzisiaj panowie stoją, też łatają. Okej, nie pada, świeci słoneczko, ale w dniu wczorajszym to co oni tu, przepraszam, robili?
No tak, było to.
Tak łatali dziury, że ludzie chodzą i normalnie się wywracają?
Druga sprawa, że nie wiem, czy ten asfalt zdążył zastygnąć przy takiej pogodzie, czy to nie można gdzieś po kostki wpaść w tą masę.
No. No, niech sobie pan Ławorski odpowie na to pytanie. O tak powiem.
Przekażemy te, te, te oczywiście sugestie. Bardzo dziękujemy za ten telefon. No i co?
Zdrowych, spokojnych świąt.
Tak, przy tej chrypce to zdrowia przede wszystkim.
Spokojnych i zdrowych, tak, tego
Dla, dla pani i dla,
Dziękuję bardzo.
życzymy.
dla całej familii.
Serdecznie pozdrawiamy.
Dziękuję, pozdrawiam.
Do usłyszenia.
Pozdrawiamy serdecznie. Do usłyszenia. Tak więc, drodzy,
Jednak sprawdził się nasz, na, sprawdziły się nasze przewidywania, że ten temat się pojawi w naszej audycji. Teraz się pojawia kolejny telefon. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry, witam serdecznie. Ja tutaj chciałem podkreślić właśnie koleżankę, która przed chwilą dzwoniła, bo y, powiem tak, y, jeżeli ktoś na przykład y, bez pomysłu podchodzi do, do, do remontu tej drogi, y, tej drogi na ulicy właśnie na, na, na Ruszowicach, to najpierw trzeba przygotować objazd, cokolwiek, a nie po prostu tutaj bardzo dobrze pani powiedziała i powiem szczerze, że y, tym bardziej, że jeżeli chodzi o te dziury i, i tak dalej, i tak dalej, y, to najbardziej chodzi też, że te jadące ciężarówki i szybkość samochodów, y, ja zgłaszałem tą sprawę na policję, to powiem szczerze, że kiedyś, kiedyś tak naprawdę y, wydarzy się tam wypadek, bo tak jak ludzie też jeżdżą, nie patrzą, to, to już do, do pomijając do tego, to można by było coś z tym zrobić, pomyśleć przede wszystkim.
no tak, tu słowo pomyśleć jest kluczem.
No właśnie, to, to bardzo dobrze pan powiedział, nie? Także, także wszystkiego dobrego życzę, wesołych świąt i zdrówka przede wszystkim.
Ró- Również zdrówka przede wszystkim.
Wszystkiego dobrego, pozdrawiamy.
Yy, w, no, sam tamtędy ostatnio przechodziłem, żeby, żeby, tak, żeby udokumentować to, co tam na tej drodze się dzieje.
To nie jest takie proste przechodzić tamtędy przy tym ruchu, jaki tam jest.
Tak, dokładnie. Telefon kolejny.
Tak, dzień dobry, witamy.
Dzień dobry.
Słuchamy.
A ja z kolejną dziurą może tak jeszcze przed świętami.
Tak, ale tęczowa czy któraś inna?
E, nie, nie, nie. Na drugim Piastowie, e, jak jest ulica e, Wawelska i róg Dziadoszan.
Drugi Piast. Mhm.
Przy sklepiku Anna spożywczym. E, przy studzience kanalizacyjnej tam już było robione to kilka razy chyba. No i ostatnio już długi czas jest taka, no duża wyrwa, trzeba ci tutaj miejscowi co jadą to wiedzą o tym, ale czasami może się to skończyć urwaniem miski olejowej u kogoś.
Mhm. Czyli róg Wawelskiej i Dziadoszan przy sklepie gdzieś, tak?
Tak, tak. Róg Wawelskiej i Dziadoszan przy sklepiku spożywczym Anna.
Okej, dobra, zanotowane. Zgłosimy, bardzo dziękujemy.
No, dziękuję. Wesołych świąt.
Wesołych świąt, zdrowych.
Wesołych świąt. Jak to wczoraj mówiła nasza słuchaczka, zdrowia, spokoju, ale też i szczęścia, bo ono jest potrzebne. A szczęście jest potrzebne i na rogu Wawelskiej i Dziadoszan, żeby nie wpaść w wyrwę, i na Tęczowej, żeby sobie nie uszkodzić albo samochodu, albo części ciała. Miejmy nadzieję, że nasza słuchaczka, która, jak to mówiła, jak to określiła? Wyrżnęła orła, tak?
Chyba tak to było.
No, że nic jej się nie stało. No i fajnie, że inny kierowca zatrzymał się, żeby pomóc, tak więc to, to też chwała za to, że nie pozostajemy obojętni na tego typu sytuacje. Z jaką teraz sytuacją i tematem dzwoni do nas kolejny słuchacz?
Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry. Ja chciałam się zapytać, czy dostali Państwo jakąkolwiek odpowiedź odnośnie drogi dwa dziewięć dwa, bo z każdym dniem są tam takie dziury. Ja już w listopadzie Państwu zgłaszałam te dziury, ale dzisiaj to już jest masakra, masakra. Tam jest takie sito, szok.
Mhm.
O, nic, nic nie łata.
Pamiętam pani tyle.
Szczególnie tutaj za Głogowem, za tym budynkiem, co są noclegi, to tam już, no już dwa pasy, to jest dramat.
Tak.
Z każdym dniem kolejna dziura.
Tak, nie dość, nie dość, że kolejny, to jeszcze dziury. Tak, oczywiście zgłosiliśmy sytuację, natomiast odpowiedzi, że tak powiem, z Dolnośląskiej Służby Dróg i Kolei niestety nie otrzymaliśmy, tak więc ciężko nam jest powiedzieć, czy, czy, czy i kiedy będą to łatać.
No, świętują. Świętują. Dobrze, dziękuję. Wszystkiego dobrego na święta i pozdrawiam.
Również wszystkiego dobrego wszystkim, wszystkim kierowcom szerokości, pieszym, w sumie na chodnikach też chyba szerokości, nie?
Wszystkiego dobrego. Pozdrawiamy.
Biorąc, biorąc pod uwagę, że teraz ile osób jeszcze przedświąteczne zakupy robi.
Tak, przyda się.
Tak.
Tak, i jeszcze jedna osoba do nas dzwoni. Dzień dobry, witamy.
Słuchamy.
Dzień dobry. A ja to zgłaszałem już dwa razy. Świecąc latarnię, yy, wjeżdżając do Polkowic od Rudnej, skręcając na, na Starą Eskę, a prosto na, na, na wiadukt, yy, no, na, na Sobiesk.
Nie, nie świecą, tak?
Nie świecą, już, już długi czas.
Mhm. Przy, przy, przy wjeździe na wiadukt?
Tak.
Mhm.
Tak, tak.
Czyli przy starej drodze krajowej numer trzy, aktualnie droga trzysta trzydzieści trzy.
Tak jak, tak, tak jakby się skręcało na starą drogę, po prawej stronie C P N oświetlony wyjazd z C P N u z tyłu jakby się wyjeżdżało. Tu wszystko oświetlone, a tu skręcając w prawo nie widać. Małym autem wyjść, wyjechać stamtąd czy ten, to jest masakra.
Mhm, mhm. No dobrze. To zgłosimy, bardzo dziękujemy.
Serdecznie pozdrawiamy, do usłyszenia i wesołych świąt życzymy.
I szerokości.
Tak.
No i świecących lamp wszędzie. Żeby było jasno.
O, właśnie.
I bezpiecznie.
I bezpiecznie, o to chodzi, chodzi o to bezpieczeństwo. Kolejna osoba już do nas dzwoni. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry.
Słuchamy.
Słuchamy.
Dodzwoniłem się do radia Elki, tak?
Radio Elka Zagłębia
Tak, jesteśmy na antenie w temacie dla reportera.
Miło mi.
Miedziowego, słuchamy.
Miło mi. Mam taką prośbę, bo ciągle jest problem z, dro- z zrobieniem światła na drodze na Kazimierza Wielkiego. W drugim, drugim kwartale poprzedniego roku miało być to zrobione. No i chciałbym się dowiedzieć, czy to w ogóle kiedykolwiek ruszy ta budowa, bo już rok czasu minął, nawet, nawet dziesięć lat, który się staramy o tą oświetlenie na Kazimierza Wielkiego.
Yy, oj, teraz mnie pan zaskoczył. Oświetlenie jakie i gdzie na Kazimierza Wielkiego?
Wie pan co, taka boczna droga tam jest, tam jak od Biedronki taka, to była równoległa z tą główną drogą dwupasmówką.
Mhm. To jest ta ślepa uliczka, która jest między byłą Biedronką a, a, a działkami i...
A tak, dokładnie, dokładnie.
Mhm.
O, tam jest myjnia przed tym i, i to jest ta droga.
No, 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 no. Mhm. I tam w ogóle...
Wie pan co, tam się staramy już, wiceprezydent Głogowa obiecał to już ileś tam razy, nawet chodziliśmy tam z petycjami, miałoby być to robione w dwa tysiące dwudziestym drugim w drugim kwartale na sto procent.
Mhm.
No i jakoś minął kolejny rok i dalej nie ma.
Proszę mi powiedzieć, bo wiemy, w jakim jesteśmy miejscu, czy ta ulica ma jakąś nazwę? Ma chyba, nie?
To jest Kazimierza Wielkiego.
A, jednak.
Tam są domki jednorodzinne, to jest vis-a-vis tam mniej więcej.
Mhm. Okej, okej, okej. No dobrze. No to w takim razie zapytamy, jak od dwa tysiące dwudziestego drugiego jest obiecywane, mamy za chwilę dwa tysiące dwudziesty czwarty, to przyjdzie nam zapytać.
Ja, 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 ten, ja nawet mam pismo, za którym właśnie prezydent podpisał się, że zostanie w drugim kwartale dwudziestego drugiego roku to zrealizowane.
A jest, jest szansa, żeby pan to pismo sfotografował i podesłał nam na przykład na naszego radiowego messengera albo na maila?
Wie pan co, jest taka możliwość.
No to super.
Tylko że a, a, jakieś, jakieś, dostałbym jakiś telefon, po który mogę to wysłać?
To znaczy, a
Messenger.
Wpisuje pan na Facebooku Radio Elka Zagłębia Miedziowego i przez Messengera poprzez Facebooka można do nas wysłać.
Radio Elka. Dobra, przez Messengera wam podeślę.
A Radio Elka Zagłębia Miedziowego.
Zagłębia Miedziowego, okej.
Tak, tak, tak.
to czekamy na to zdjęcie i, i no, przed świętami to pewnie nie, ale po świętach dopytamy.
Okay. <laughs> Bardzo będę prosił.
Wszystkiego
Fajnie. Wesołych świąt życzę państwu.
Wesołych świąt.
również dużo zdrowia, szczęścia, radości, rodzinnych świąt, a teraz chyba przerwa reklamowa.
Pozdrawiamy. Tak, teraz będzie krótka przerwa i za chwileczkę do was, drodzy słuchacze, wracamy. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Przypominamy numer do nas na antenę i czekamy na kolejne telefony w temacie dla reportera. Pierwsza część intensywna, duża ilość telefonów i chcielibyśmy, by ta druga część była taka sama.
Tak, Kasiu, to cały czas nie mogę się przyzwyczaić do tego podkładu świątecznego, to przy tej aurze to jakąś wiosenną y, nutę powinnaś puścić. <laughs> No jest, no, temperaturowo niespecjalnie odnośnie i nieadekwatnie do zbliżających się świąt, co nie zmienia faktu, że najważniejsze, co mamy w sercu, a w sercu pewnie sporo rodzinnych spraw będzie omawianych przy świątecznym stole, dużo uśmiechów, dużo prezentów, E, Choinki pewnie już poprzystrajane, teraz jeszcze tylko e, walka i ogień w kuchni, przygotowania, ostatnie porządki, a w niedzielę zasiądziemy, w niedzielę, tak? W niedzielę, no.
W niedzielę.
W niedzielę Wigilia, zasiądziemy do wigilijnych stołów. Z, delikatnie napomknąłem, że dzisiaj koncert świąteczny, ale, ale też i jasełka w Szkole Muzycznej w Głogowie.
No właśnie.
Zapraszamy na godzinę siedemnastą. Jest to coroczna tradycja taka, że na e, kilka dni, w tym przypadku dwa dni przed Wigilią uczniowie prezentują repertuar świąteczny. Jeśli chcecie się na chwileczkę oderwać od tych obowiązków domowych, czyli sprzątania, ostatnich zakupów, lepienia uszek, pierogów, przygotowania farszu i tak dalej, i tak dalej, smażenia rybki, no to wpadajcie do Szkoły Muzycznej w Głogowie na koncert świąteczny. Tam z całą pewnością y, pięknych chwil nie zabraknie w rodzinnej atmosferze. Zapraszamy na godzinę siedemnastą. Na ten koncert właśnie Szkoła Muzyczna w Głogowie zaprasza tak przedświątecznie.
A my zapraszamy do telefonowania, bo temat dla reportera trwa i to ostatni przed świętami, dopiero w środę będzie kolejna szansa, żeby zadzwonić, zgłosić temat wymagający interwencji dziennikarza Radia Elka Zagłębia Miedziowego, więc zapraszamy, zachęcamy. Dzwońcie, może ktoś jeszcze chciałby dorzucić coś do tematów, które pojawiły się w pierwszej części, a może coś nowego dla nas macie, a może macie też doskonałe wieści, może któryś temat już został zrealizowany, jest pozytywny finał i chcecie wysyłać kwiaty i motyle w związku z tym osobom, które sytuację naprawiły, to też są takie możliwości i na takie czekamy. No, to dzwońcie.
Właśnie. A w portalu regionu miedziowe kropka p l właśnie pojawiła się zapowiedź dzisiejszego meczu, ale o nim za chwileczkę, bo mamy telefon.
Dzień dobry, witamy.
Słuchamy, dzień dobry.
Dzień dobry, witam, Polkowice się kłaniają. Ja mam taką sprawę, ja kiedyś dzwoniłem w sprawie ulicy Krokusowej w Polkowicach.
Kłaniamy się.
Z tymi dziurami, co tam się...
Krokusowa, tak?
A oj. Tam nie wiem, czy coś, jakaś interwencja będzie w tej sprawie, czy nie.
Na, kroku, na, na, na Krokusowej, tak? Krokusowa?
Tak, Krokusowa, Krokusowa.
Mhm. Już za chwileczkę zapytam Kasi Rososzko, czy mamy jakąś odpowiedź. Jak mamy, to jeszcze dzisiaj udzielę, a jak nie, to się przypomnimy. Dobrze?
Dobrze, dziękuję i wesołych świąt życzę.
Okej. Pozdrawiam.
Wesołych świąt.
Wszystkiego, do, wszystkiego dobrego. No i co by w nowym roku te dziury w drogach nam już tak mocno nie doskwierały. Chciał, chciałoby sobie, chciałoby sobie człowiek tego życzyć, ale no nie wszędzie jest tak różowo, jakbyśmy sobie tego życzyli.
Tak. No nie, ale odbieramy kolejny telefon. Dzień dobry, witamy. No Bardzo prosimy ściszyć radio, bo będziemy mieli problem, żeby usłyszeć, o jaki temat chodzi, więc najpierw prosimy ściszyć radio albo przejść do innego pomieszczenia i słuchamy, jaki temat zostaje zgłoszony.
Dobry.
Dzień dobry.
Proszę pani, ja dzwonię z Serbów.
Ja wożę dzieci do szkoły rano i na ulicy Głównej Krajowa dwunastka, po siódmej lampy już nie świecą. Kiedy jest największy ruch, najbardziej niebezpieczny i samochodowy, i pieszo. Jak i również o szesnastej jeszcze nie świecą. No to nie rozumiem, czy to jak oszczędności, to w nocy raczej, a nie wtedy, jak największy ruch jest.
Coś, coś, coś tam jest nie tak ze sterowaniem, także Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad to zgłosimy i zapytamy, czy jest szansa, aby o poranku świeciły ciut dłużej.
A to chyba podlega pod gminę wiejską Głogów.
Oświetlenie przy drodze krajowej?
Tak, chyba tak. Bo nawet, nawet się kiedyś gmina chwaliła, żeby mieli lampy na LEDowe wymienili.
A to musiałbym... A to będę musiał sprawdzić w takim razie. No to dopytamy.
Dobrze, to dziękuję.
Dopytamy. Dziękujemy ślicznie. Pozdra- Pozdrawiamy serdecznie.
Dziękuję.
A odnośnie Serbów to też mam jedną taką sprawę, o którą będę musiał dopytać, bowiem ulica Kwiatowa jest w Serbach i tam licząc z wyniesionym przejściem dla pieszych jeden, dwa, trzy, z tym wyniesionym przejściem cztery progi zwalniające, teraz jeszcze piąty dostawiono na wysokości cmentarza, między cmentarzem a takim przedsiębiorstwem ogrodniczym, które tam się znajduje.
Mm.
I sam jestem ciekaw, na czyj to wniosek, mieszkańców, czy tegoż właściciela, który stwierdził, że blisko skrzyżowania równorzędnego z ulicą Wodną ktoś tam się za mocno rozpędza. Szkoda, że zapomina właściwie parkować swoje pojazdy i przykładowo jak jedzie autobus szkolny dowożący dzieci do szkoły w Serbach, no tam ciężko się minąć dwóm pojazdom osobowym.
Ten temat parkowania kiedyś się pojawił w temacie dla reportera.
Tak, i tam, i, i tam interweniowała dzielnicowa. W pewnym okresie czasu właściciel zrobił z tym porządek, usunął te pojazdy, ale aktualnie jest tak, że znowu jest ciężko przyjechać. Także yy, czas podjąć interwencję kolejną. W przypadku tego progu dopytamy, na czyj to wniosek został tam postawiony piąty już na tej ulicy. No i co z tym parkowaniem, bo nie, nie jest to miejsce bezpieczne w tym przypadku. Tym bardziej, że tak jak tu słuchacz mówił, on akurat krajową dwunastką dowozi dzieci do szkoły, a inni jadą na przykład od strony ulicy Kwiatowej i tam naprawdę ciężko jest się wyminąć. siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście. Dzisiaj rzadko powtarzamy ten numer telefonu, ale nasi słuchacze doskonale go znają, bo telefonów szczególnie w pierwszej części było sporo.
Tak, i czekamy na kolejne. Jeszcze mamy niecałe pięć minut audycji, więc proszę wykorzystać dobrze te pięć minut niecałe, bo kolejny temat dla reportera dopiero w środę, po świętach Bożego Narodzenia, dopiero w środę o dziewiątej piętnaście. A teraz jeszcze możecie do nas zadzwonić i zgłosić temat waszym zdaniem wymagający interwencji dziennikarza Radia Elka Zagłębia Miedziowego. I już mamy kolejny telefon. Dzień dobry, witamy. Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Słuchamy.
Dzień dobry. Ja tu w takiej sprawie, tutaj chodzi o Przedmość.
Przedmoście.
Tak, tak.
I tutaj chodzi o oświetlenie. Tutaj jest Gminny Ośrodek Kultury. I tutaj to jest ulica Szkolna dziesięć. Chodzi o oświetlenie, bo jest łuk drogi, a jest lampa jedna od drugiej o bardzo daleko. I tutaj na właśnie na Szkolnej pomiędzy numerem dziesięć i naprzeciwko jest słup. Kiedyś była lampa i teraz właśnie ta lampa była zlikwidowana, gmina chodziła, wpisywali, gdzie potrzebne jest oświetlenie. Miało być yy, założona ta lampa i do tej pory nie ma. A tutaj kilka razy doszło do wypadku na tym łuku, bo jest yy, bardzo ciemno. Ludzie nawet z lampkami chodzą przez ten odcinek, a drogi są tak zniszczone, że no nawet strach jest, bo tak jak mówię, no kilka razy by doszło do wypadku. No i gmina o tym wie i miało być to pozakładane na całej wiosce. Tam właśnie spisywali, gdzie są potrzebne i do tej pory nic nie jest zrobione.
Te, ta ulica ma jakąś nazwę, czy to po prostu ogarniamy to, że przedmoście w tym akurat miejscu na łuku drogi?
To akurat tutaj też właśnie to było spisywane, tutaj miało być założone, ale to spisywali na całej wiosce, gdzie potrzebne są lampy, gdzie dodatkowe oświetlenia są potrzebne i do tej pory nie jest nic właśnie zrobione. A tak jak mówię, tu na tym łuku, tutaj właśnie jest blisko Gminny Ośrodek Kultury, na tej są dwie lampy, jedna przy drugiej, na, założone na budynku, one w ogóle nie świecą, to jedną można by było przełożyć na słup.
A, w ten sposób. Taką ma pan propozycję. No dobrze.
Tak.
No to mamy zanotowane, będziemy zgłaszać.
Dobrze, dziękuję bardzo. Do widzenia.
Dziękuję.
Wesołych świąt życzę.
Zdrowych, spokojnych świąt oczywiście.
My też życzymy wesołych świąt, zdrowych przede wszystkim. Drodzy słuchacze, już powoli, powoli zbliżamy się do dziewiątej czterdzieści pięć, ale jeszcze jedna osoba mogłaby do nas zadzwonić i jeszcze jeden temacik dorzucić do naszej listy, dzisiaj długiej listy.
Padłby.
Zapraszamy siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Zapraszamy, zachęcamy. To ostatni temat dla reportera w tym tygodniu, ostatni przed świętami, kolejny dopiero w środę.
No i zapraszamy też na ten dzisiejszy wieczorny pojedynek Tauron pierwszej Ligi Siatkarzy do Głogowa. Sala gimnastyczna Szkoły Podstawowej numer trzy na osiedlu Piastów Śląskich i starcie K G H M Chrobrego Głogów z L K S-em Leonardo Avion Świdnik. Przyjeżdża wicelider. Kornel Kowalewski zapowiada, że mm, mają dobrą pasę, bo z czterech meczów ostatnich wygrali trzy. To dlaczego by nie mieli sprawić swoim kibicom niespodzianki i nie pokonać u siebie wicelidera? Za to oczywiście będziemy trzymać kciuki, to pozwoli, e, miejmy nadzieję, zdobyć trzy punkty. No i powolutku piąć się jednak w górę tabeli i oddalać się od tych dolnych jej rejonów. Jutro z kolei, tak jak wspominałem na samym początku, szlagier, szlagier w Orlen Basket Lidze koszykarek K G H M B C Polkowice o dwudziestej zmierzy się z mistrzyniami kraju, czyli z ekipą z Lubelszczyzny, Akademiczki S T S U M C S Lublin. Ten mecz o dwudziestej, a teraz już prawie dziewiąta czterdzieści pięć i jeszcze na finał jeden telefon.
Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry pani.
Słuchamy. Słuchamy.
Chciałbym złożyć życzenia świąteczne dla całej redakcji waszej.
Mhm.
Jesteście wspaniali. Was słucham prawie codziennie. Nieraz do was dzwonię, z wami rozmawiam o różnych sprawach. Także życzę zdrowych i wesołych świąt Bożego Narodzenia dla całej załogi, dla wszystkich mieszkańców Głogowa. Bo ja jestem stary głogowianin, mieszkam w Głogowie już ponad pięćdziesiąt jeden lat. Także życzę zdrowych i wesołych dla wszystkich.
My, my, dzie-
I my też życzymy zdrowych, wesołych, wspaniałych, wyjątkowych świąt i bardzo się cieszymy, że na koniec naszej audycji taki piękny telefon.
tak, i panu oczywiście też, od, całe, od całej załogi.
Dziękuję, do widzenia.
Pozdrawiamy serdecznie, do usłyszenia.
Pozdrawiamy i do usłyszenia.
Do usłyszenia w temacie dla reportera mówimy też do dwudziestego siódmego grudnia, czyli do środy, ale słyszymy się już w serwisie o dziesiątej.
Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.